Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. To będzie filmik informacyjno taki unboxingowy, będzie paczuszka do otworzenia z Niemiec. E, I o co chodzi? Tutaj mamy kolekcję, jak już widzicie, limitki z serii Match Attax Bundesliga trzynaście czternaście. I moim takim marzeniem jest, żeby zebrać jak najwięcej tych limitek. Wy możecie się do tego przyczynić i bardzo Was o to proszę, jak ktoś ma limitkę Lahma, który był dostępny w multipaczku, albo limitkę Błaszczyka, który był dostępny w starter packu, bo mi naprawdę jest bardzo potrzebny na wymianę zagraniczną. Mam tą jedną kartę, tam Błaszczyk gdzieś leży, już mi się nie chciało tu wyjmować, bo musiałbym przekopać przez te wszystkie karty, otwierać te foliki, tam mam zapieczętowane i tak dalej. Mniejsza z tym. Ale jakby ktoś miał te dwie limitki, serdecznie zapraszam, bo no chcę uzbierać i mi są potrzebne. No mam swoją, to mogę swoją wysłać, ale no muszę mieć później swoją jeszcze raz. E, więc no potrzebuję jeszcze jednej lub tam dwóch, jak ktoś ma większą ilość, to też zapraszam, bo no zamierzam no, porobić wymiany z, z zagraniczne. Tu mamy dwie mm, kolejne limitki. E, powinny być w tej paczce. E, tu nic nie ma. E, I także jak ktoś ma braki z Match Attax, naprawdę proszę, ktoś ma te match winnerki, match winnerki, jeszcze raz match winnerki, bo sobie sam z Club sto sobie może poradzę jakoś, ale z tymi match winnerami naprawdę e, lista w opisie, e, w opisie będzie do zwykłej edycji, do Match Attax Extra, ale e, mało e, wątpię, że ktoś ma właśnie tą mm, z ekstra edycję. Dobra, dostaliśmy jeszcze coś w gratisie, czyli bazóweczki. Mhm. No i tak, mamy pierwszą limitkę Sebastian Rude, on był chyba dostępny w multipacku, ja dobrze kojarzę. Skończyły mi się właśnie top loaderki, szkoda, szkoda bardzo. Muszę... No co, muszę sobie je zamówić, co nie? Mm, i albumik jakiś ten Ultra Pro, dobrze by byłoby. Yy, kolejna limitka L sześć. Mm. Kolejny, kolejna bazóweczka i jest e, Bas Dost, on był dostępny w Bravo, tutaj troszeczkę rożek, no lekko tak podcięty, ale to pewnie wina, że był w tym Bravo Sporcie, ale oni mają takie te Bravo, że jest w saszetce, więc no może, nie wiem, czy się przez tą saszetkę zgięło. No dobra, mniejsza z tym. Mamy dwie kolejne limitki. Eee, zapraszam Was bardzo serdecznie do pomocy mi, naprawdę wymienimy się. Lahm i Błaszczyk, jak ktoś ma, najlepiej te dwie limitki od razu, albo większą ilość, albo dwóch Lahmów, albo dwóch Błaszczyków, naprawdę zapraszam, a także moje braki. Chcę tą edycję uzbierać, takie jest moje postanowienie noworoczne, żeby ją uzbierać jak najszybciej, żeby zamknąć tę edycję. No ekstra update'a będzie ciężej, ale postaramy się. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do kolejnych filmików. Cześć!